Dzięki wzorowej współpracy Akademii Pedagogiki Specjalnej, a także dzielnicy Bemowo, Bemowskiego Centrum Kultury, staramy się uratować to, co w dziedzictwie Bemowa było najważniejsze. Stoimy w tej chwili obok klubu Karuzela, który to był, był i jest bardzo ważny dla pokoleń warszawskich, ale nie tylko warszawskich studentów. To tutaj odbywały się koncerty jazzowe, to tutaj odbywały się koncerty rockowe, to tu wiele kabaretów znanych obecnie w Polsce zaczynało swoją karierę. Dzięki naszej współpracy chcemy uratować to miejsce i spowodować, żeby wielka kultura przez duże K wróciła pod ten dach.
W pełni się zgadzam ze słowami pana burmistrza. Uczelnia jest bardzo zainteresowana tym, ażeby patronat swoisty też nad karuzelą dzielnica i Bemowskie Centrum Kultury przejęły, jako że przekracza to możliwości naszej uczelni jako dzierżawcy tego terenu, a obiekt zasługuje na najwyższe uznanie i konieczną rewitalizację. Także jesteśmy bardzo zainteresowani tym, żeby to działanie powiodło się skutecznie dla dobra mieszkańców, dla dobra kultury, krótko mówiąc też.
Jeszcze w tym roku Bemowskie Centrum Kultury zagości w gościnnych progach Karuzeli i wszystkich Państwa zaprosimy na kolejne wydarzenia kulturalne właśnie w tym miejscu.
Oby się udawało.
Panie kanclerzu, bardzo dziękujemy.
Dziękuję również.